A oto mój dzisiejszy skarb znaleziony w lesie. Skarb pierwszy, skarb drugi i skarb trzeci. Potrójny skarb znalazłem dzisiaj w lesie i się do mnie przyplątał. I jakoś nie chce odejść od samochodu ani ode mnie, tak? No właśnie. No właśnie. No. Ktoś wyrzucił w lesie takie fajne szczeniaki. 3 sztuki. Pewnie by co zjadły. No właśnie. Gryzą szyszki, pewnie głodne. Ponieważ się nie ruszam, więc spokojnie usiadły.